Izbo! Rzeczywiście trwała dyskusja, informacja ministra na temat działań polskiego rządu w zwalczaniu pryszczycy tutaj na terytorium Polski i w trakcie tej dyskusji nie dowiedzieliśmy się, dlaczego wstrzymaliście import ze Słowacji i z Węgier, ale nie wstrzymaliście tego importu od Niemców. Nie dowiedzieliśmy się również tego, dlaczego kontrolujecie te duże przejścia graniczne, ale tych małych już nie kontrolujecie. Nie dowiedzieliśmy się, dlaczego rolnicy muszą społecznie kontrolować te granice i obserwować, co się dzieje na tych punktach granicznych, i to od nich wiemy, co tam się dzieje. Ja się nie dowiedziałem, co robi Michał Kołodziejczak, który był kiedyś liderem, wielkim liderem dla rolników. Zostawiłeś ich, Michał. Zostawiłeś ich dla stołka w ministerstwie. Miałeś, chamie, złoty róg, został ci tylko Donald Tusk.
Przystępujemy do głosowania. Kto z pań i panów posłów jest za przyjęciem wniosku o odrzucenie informacji ministra rolnictwa i rozwoju wsi w sprawie prewencyjnych działań resortu związanych z przeciwdziałaniem wystąpienia wirusa pryszczycy na terytorium Rzeczypospolitej Polskiej, zechce podnieść rękę i nacisnąć przycisk. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję. Głosowało 428 posłów, za 193, przeciw 235, nikt się nie wstrzymał. Stwierdzam, że Sejm wniosek odrzucił. Powracamy do rozpatrzenia punktu 13 porządku dziennego. Informacja dla Sejmu i Senatu RP o udziale Rzeczypospolitej Polskiej w pracach Unii Europejskiej w okresie lipiec-grudzień 2024, przewodnictwo Węgier w Radzie Unii Europejskiej oraz z komisyjnym projektem uchwały. W dyskusji na podstawie artykułu 51 ust. 1 punkt 2 Regulaminu Sejmu zgłoszony został wniosek o przystąpienie do drugiego czytania projektu uchwały bez kierowania go do komisji. Wniosek uzasadniony jest ekonomiką procesu legislacyjnego. Wniosek ten poddam pod głosowanie. Odrzucenie tego wniosku będzie oznaczało, że Sejm skierował projekt uchwały do Komisji do Spraw Unii Europejskiej. Przystępujemy do głosowania. Kto z pań i panów posłów jest za przyjęciem wniosku o przystąpienie do drugiego czytania projektu uchwały bez kierowania go do komisji, zechce podnieść rękę i nacisnąć przycisk. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję. Głosowało 429 posłów, za 234, przeciw 195, nikt się nie wstrzymał. Sejm propozycję przyjął. Przystępujemy do drugiego czytania projektu uchwały. Czy ktoś z pań i panów posłów zechce zabrać głos? Pan poseł Andrzej Grzyb. Pan poseł Andrzej Grzyb, tak? Ustalam czas, 1 minuta.
Panie Marszałku, Wysoka Izbo! Komisja do Spraw Unii Europejskiej przedłożyła sprawozdanie, w którym stwierdziła, że przedstawione przez rząd sprawozdanie dotyczące aktywności Polski w okresie prezydencji Węgier w okresie od 1 lipca 2024 roku do 31 grudnia, że ta aktywność polskiego rządu we wszystkich obszarach związanych z polskim członkostwem w Unii Europejskiej w okresie prezydencji jest oceniana pozytywnie i w związku z tym przedłożyła stosowny projekt ustawy oceniający pozytywnie akurat tę prezydencję. Dziękuję bardzo.
Pan poseł Szynkowski vel Sęk.
Panie Marszałku, Szanowni Państwo! Donald Tusk jest ekspertem nie tylko od kłamstwa, od niedotrzymywania obietnic wyborczych, ale również od marnowania polskich szans. Tak było w trakcie węgierskiej prezydencji. Zamiast realizować polskie